Co musiałeś, Tomku, przyjechać?
Dokładnie tak, musiałem przyjechać z dyżuru domowego na służbę, żeby zastąpić kolegę, który skręcił kostkę. Spokojnie nie było, bo o drugiej trafił nam się wyjazd do płonącej skrzynki elektrycznej. Czy płonęła? Tak jak widać, średnio, ale drzwiczki jej znalazły się po drugiej stronie ulicy. Jak dobrze się przyjrzycie, zobaczycie łuk elektryczny, który na filmie wyłania się z ciemności. I prawdopodobnie to on spowodował, że drzwiczki znalazły się po drugiej stronie ulicy. Możecie dokładnie zobaczyć teraz uszkodzenia tych drzwiczek. Ich zawiasy zostały po prostu wyrwane. I co teraz? Nic. Poczekaliśmy na pogotowie energetyczne, które po przyjeździe spróbowało odłączyć element powodujący zwarcie, tak aby przywrócić napięcie w pozostałych domach znajdujących się na tej ulicy. Pozostawiając profesjonalistów na miejscu, spakowaliśmy się i wróciliśmy na nasłuchu do naszych koszar.